I teraz ogółem wam pokazuję nową drogę do sekretnego sprzedawcy broni. A więc siemanko ludzie, ja jestem Rain, a w tym odcinku pokażę wam kilka najważniejszych zmian w New Haven County, które zostały wprowadzone w ostatnim update'cie. A więc zaczynajmy! Okej, znajdujemy się po intrze i jesteśmy przy pierwszej zmianie w New Haven County od ostatniego update'u. Ten update był co prawda 2 czy tam 3 dni temu, no to niektórzy mieli już szansę go przetestować. Ja też już miałem szansę od razu, kiedy on weszedł, no to 2 godziny po tym. Tylko że wtedy jeszcze nie nagrywałem, no bo nie wiedziałam aż tyle o tym nowym update'cie, a teraz już mogę powiedzieć coś więcej o nim. Tak, tutaj jest podziemny parking dla nowej rangi, która jest ochroną tego budynku całego i w ogóle tutaj dookoła. Jeszcze jest nowa ranga kierowca autobusu. Za chwilę mogę wam pokazać siedzibę tej rangi. Na razie chyba rekrutacja do tej rangi, z czego co wiem, jest zamknięta. Ale niedługo powinna być otwarta. I jak na razie tam nie będę wchodził, nie będę wam tam spoilerował, co tam jest. Będziecie mogli sami zobaczyć, co tam jest. W środku jeszcze tego budynku jest siedziba security i od razu, gdy jesteśmy przy tym budynku, to pokażę wam jeszcze inną zmianę. Jak widać, otworzymy sobie to i mamy ikony broni tutaj. To jest naprawdę niezłe, że są ikony broni. Mi to się ogółem podoba. New Haven County przeszło takie mini zmiany. Kolejnej zmiany, takiej już z ważniejszych zmian, no bo te zmiany nie były aż tak ważne. Dobra, za chwilę będziemy przy kolejnej ciekawostce. Właśnie jedziemy do niej i nie w tą stronę pojechałem, musimy tutaj się zawrócić. Hop. Okej. Teraz tutaj podejdźmy. Tutaj jest nowa siedziba i kolejna ranga. Czyli jakby, nie wiem, jak wam to nazwać. Reporter telewizyjny i chyba on jest tylko jeden na cały serwer, z czego co wiem, czy tam dwóch. Ale dobra, to nieważne. Po prostu to jest taki nowy budynek, tam koło tego znajduje się budynek Leti. Dobra, tutaj się zatrzymajmy. Wezmę może latarkę ze sobą, przyda się. I teraz ogółem wam pokazuję nową drogę do sekretnego sprzedawcy broni, no bo dużo osób wiem, że z was może nie wiedzieć. Dobra, to tutaj wchodzimy. Wchodzimy sobie na dół i idziemy.
Musimy iść cały czas prosto, to nie jest za długa droga. I jak widać tutaj on się znajduje. Wcześniej się znajdował w ogóle w innym miejscu i w ogóle teraz ścieki się strasznie rozbudowały. Tutaj w ogóle widzę, że jest jakiś napis. Nie wiem, co on oznacza. Jeżeli ktoś z was wie, no to może napisać w komentarzu. I teraz zobaczmy o tutaj. Tak, jest nowy magazynek. To po pierwsze, 9 mm magazyn do tego pistoletu. On kosztuje 1550. Chyba to jest najdroższe. A nie, to jest droższe. Ale ten pistolet jest naprawdę fajny, muszę wam powiedzieć. Korzystałam z niego już raz, no bo go sobie kupiłem tak dla testów i za chwilę wam mogę pokazać, jak on tutaj strzela genialnie. Oczywiście ścieki zostawiam wam do eksploracji, a my widzimy się za chwilę. Dobra, teraz sobie zrespiłem mój samochód, w którym mam wszystkie rzeczy, jak wiecie, mam tutaj, o, mam ten Bentley 9 mm magazyn. Potrzebuję w ogóle, mam radio, no bo opowiem wam taką historię jeszcze tak na szybko. Jakiś gościu, który miał chyba jakieś tam szczytowane itemy, bo miał przy sobie strasznie dużo karabinów i wszystkie naraz po prostu tak wziął. Wyrzucił radio i mój kolega Enting podniósł te radio, ale niestety nie możemy z niego korzystać. Dobra, teraz wam pokażę, jak to strzela. Dobra, i teraz patrzcie, na przykład pokażę wam na tej szybie. Bo to strzela niby tak jak normalny pistolet, ale ma strasznie dużo obrażenia. Pokażę wam. Strasznie szybko może strzelać. No po prostu genialny pistolet. Sam chciałam już dawno, żeby go wprowadzono, taki policyjny pistolet, ale nie spodziewałem się, że on będzie taki potężny. Jeszcze tutaj mam Delino R21 w ogóle. Mam jakąś pompę. No tych rzeczy to prawda tutaj nie mam może tak za dużo, mam bardziej więcej magazynków i w ogóle, ale jakieś tam rzeczy się znajdą. Ale z nich i tak nie korzystam jak na razie, tylko po prostu sobie kupuję tak, żeby mieć w magazynie jak coś. Dobra. I w ogóle, gdy jesteśmy od razu tutaj, no to pokażę wam nowy update, czyli przystanki. Tak jak już mówiłem wam wcześniej, no to jest siedziba i skoro już mamy samochód, no to od razu bym mógł podjechać do tej siedziby, nie tak, że na koniec odcinka, żeby nie było. I od razu, kiedy tak jedziemy, no to zauważyłem, że paliwo się o wiele wolniej marnuje, ale za to o wiele drożej kosztuje. O, i jak widać, tu jest cała ta siedziba. Cała siedziba NHCTA. Tutaj da się wejść normalnie, ja tam byłem w środku tej siedziby, tam nic nie ma takiego ciekawego. Dobra, jedziemy stąd.
I chyba nowych dróg wam nie będę musiał pokazywać, jak chcecie, to będziecie mogli sami sobie odgadnąć. A my jak na razie musimy podjechać do jakiegokolwiek sklepu z samochodami. O, przegapiłem. No to czekajcie. Oczywiście uderzyłem w lampę. Dobra, jedziemy tam. W ogóle to jest przyczepa. Tak. Bardzo ważna zmiana, że przyczepa się pojawiła w marcie. Jak na razie tutaj jedziemy. Wjedźmy tutaj sobie na ten parking. I hop. Zatrzymajmy się. I pokażę wam jedną ciekawą rzecz. Jak możecie przed chwilą zauważyć, no to Chariot jedzie 80 na piątym biegu. Tak. Trailer Destroyer kosztuje tyle, ale chyba z czego co wiem w Plymouth kosztuje teraz 750. Eldorado strasznie podrożało. Tak co w ogóle samochody są niektóre droższe, niektóre tańsze. A! I jak już przy samochodach jesteśmy, to jest nowy samochód. Co prawda jest to najdroższy, ale i najsłabszy samochód w grze, ale każdy go musi kupować. Normalnie koło widzę, kto wchodzi do sklepu z autami. Każdy chce ten samochód, choć po gdzieś tak na drugi dzień użytkowania, kiedy się pytam ludzi, czy mają ten samochód, no to oni mówią, że nie, no bo ktoś im zniszczył. Ten samochód jest na dwa hity. On ma mniejszą wytrzymałość i speeda niż camper. On chyba może maksymalnie jechać 30 albo 40. I w ogóle ma sygnał dźwiękowy taki, jak kurde jakiś alarm. W ogóle napiszcie w komentarzu, czy chcecie odcinek z tego, jak pokazuję najbliższe drogi na przykład do Plymouth, West Point, Lander. Możecie napisać. A i w ogóle ktoś zapytał się o sposoby zdobywania pieniędzy w tej grze. Mogę wam powiedzieć jak na razie jeden, którego czasem sam używam, czyli farmienie pieniędzy tam w stanie w miejscu na jakimś małym serwerze. Albo możecie się zostać kierowcami autobusu. No dobra, podałam wam dwa sposoby. I myślę, znaczy nie kierowcami autobusu, tylko taksówek. No. I myślę, że tyle wystarczy. A my jesteśmy w Plymouth i będę pokazywać wam nową rzecz. W ogóle są nowe muzyczki. I co mnie bardzo cieszy. Ok? Zahamujmy. I idziemy. I patrzcie, jaki ten samochód jest genialny. Genialne staty ma. To jest chyba najlepszy samochód w grze. Tak, najlepszy samochód w grze. Dobra. O, dodano tutaj Crusadera Classic. Nie widziałem. Jaki on jest tani.
Chyba kosztowało więcej. A, no i Trailer Destroyer kosztuje 750, limuzyna tyle, tyle. Dobra, musicie sobie potem zobaczyć czy ceny. Z ważniejszych update'ów to mi się wydaje, że już by było na tyle. Chyba że jeszcze o czymś zapomniałem. A, już wiem, o czym zapomniałem. Mogę wam pokazać jeszcze tam nową siedzibę szeryfów chyba, z tego co wiem. Musimy tam tylko podjechać, a więc widzimy się za chwilę. Okej, znajdujemy się już w tym miejscu, gdzie kiedyś była siedziba szeryfów i jak widać, już jej tutaj nie ma. Zniknęła, po prostu wyparowała. No wyparowała ta siedziba. No i mam wrażenie, że w ogóle szybciej się jakoś zarabia pieniądze. W sumie się to tam się za dużo nie zmieniło. Jedynie co to dodali jakiś tam budynek, w którym prawie że nic nie ma. Ogółem zmian w budynkach nie będę omawiać, bo to nie ma sensu po prostu. A jak na razie to chcę wam pokazać tą nową siedzibę. I chyba dobrze jadę. Da, dobrze jadę. No i tu jest ta nowa droga, ale to możecie sobie sami sprawdzić. Tam nic takiego nie ma tak naprawdę. Jak na razie to musimy podjechać sobie tam. Więc jedziemy jak na razie. O, i tutaj została przeniesiona ta siedziba. Zobaczcie. No, jest po prostu taka sama. Jest taka sama siedziba. Tutaj jeszcze w ogóle jest nowa stacja benzynowa. To mnie naprawdę cieszy, bo im więcej stacji benzynowych w tej grze, to jest dobrze według mnie. Naprawdę dobrze. Dobra, cofnijmy się i pojedźmy do przodu. Skręćmy sobie tu. Tutaj w ogóle jest zdemolowany przystanek autobusowy. I dodano takie fajne tabliczki. Na przykład. To też jest fajne, ale pokażę wam już ostatnią zmianę taką, która nie była na ostatnim update'cie, nie wiem czemu, wcześniej, kiedy wziąłem tam. Otóż więzienie jest zabudowane. Po prostu nie da tutaj się wejść. Nie da. Na shift locku tam jest normalnie. Wszystko jedyne co to jest, jak widać, tutaj są zgaszone lampy. I to jest jedyna zmiana w tym więzieniu. Tak naprawdę to nic tam się nie zmieniło prawie, oprócz, że tutaj ktoś dał wielką deskę. No i to już by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobał ten odcinek. Ja jestem Rain. Do następnego odcinka. Na razie i cześć!